Siemaneczko, widzę, dzisiaj taki bardzo nietypowy film, bo omówimy sobie wszystkie moje filmy, które mają prawa autorskie i w ogóle inne rzeczy, których nie możecie oglądać. Tutaj widzicie dwa filmy z Bombowic. Jest to budowa metra. Yy, no niestety algorytm YouTube'a mi nie pozwolił wrzucić tego filmu. W sensie, no to trochę też zależało od tego yy, przesyłania, no bo coś tam był jakiś lekki problem. No dobra, tych filmów nie zobaczycie. Ten drugi to jest o tradowaniu się z wieśniakami. Lecimy dalej. Tutaj widzę, macie przykład kilku filmów, które są za prawa autorskie. Jest to ten z Lightheadem, z Nissanem G T R oraz jeszcze jeden. Tam bardziej rozszerzone są te prawa autorskie. Co? Teraz ten film jest zabroniony do oglądania w jakimś kraju. Nie rozumiem tego totalnie zamysłu. I tak, ten film oto jest zbanowany w jakimś kraju. W jakim dokładnie to ja nawet nie wiem. Ten film, no to za prawa autorskie to nie będę się rozgadywał. I teraz dziwne takie trochę, bo filmy ogólnie moje z Find the Flopa są zbanowane za prawa autorskie i tego trochę nie rozumiem, bo niektóre są, a niektóre nie są zbanowane. Nie wiem, od czego to zależy. Ogólnie filmy z Robloxa lubią być u mnie banowane, jeśli chodzi o prawa autorskie. Tutaj ostatni już przykład. Y, Ten film został zbanowany, w sensie no, zbanowany. Nadane mu zostały prawa autorskie za piosenkę, wiadomo. Kto to zna, kiedyś nagrywałem taką serię. I ogólnie dziwne było to, że tylko jeden film, właśnie ten, był zbanowany. No i co widzę, to było na tyle w tym dziwnym odcinku. Siemanko.